Witam, witam CamboLife. Znajdujemy się pod kinem, kinem co prawda nieistniejącym, ale kiedyś to było kino, teraz to jest chyba hotel. W każdym razie wybieramy się w podróż z Kampotu, bo jesteśmy w Kampocie, nie wiem, czy już nie mówiłem, a może mówiłem. W każdym razie jedziemy zdobyć najwyższy szczyt w Kambodży.
Rainforests, wherein Cambodia's highest peak, Mount Aoral, rests at five thousand nine hundred forty-eight feet.
Tutaj zaczyna się nasza historia, przynajmniej jeśli chodzi o no, ten film. Myślę, że zrobimy z tego parę odcinków. Od jakiegoś czasu już mi się marzyło, żeby ten szczyt najwyższy w Kambodży zdobyć. Nazywa się Phnom Aoral, mniej więcej coś takiego, chociaż tam z przodu jest A O, ale Khmerzy to wymawiają Phnom Oral. A więc wybieram się ja i Sylwia, którą pewnie poznacie. No wcześniej niestety nie znalazłem chętnych do takiej wyprawy, no ale w końcu się udało i, i czekamy obecnie na busa. A ja jeszcze czekam dodatkowo na jedzonko, szybki taki bułeczka po khmersku. O, bułeczka będzie wyglądać właśnie o tam, tak. A ogólnie tak po khmersku to woda, żebyście byli świadomi. Z panią się dogadałem, że jem na miejscu i że szybko, bo zaraz bus przyjedzie. Chociaż mają już opóźnienie. O, okej. Ja jem i uciekam. Akun? Że jeszcze wodę dostanę. Tak wygląda sałatka, tak wyglądają te bułeczki. No i zaraz skonsumuję i lecę dalej. Pojedzony. Tak poza tym to mamy piątek. Piąteczek, piątunio. No jutro o tej godzinie to powinniśmy być na szczycie, gdzie spędzimy jedną noc. Może później troszkę przybliżę, ile co kosztuje, kosztowało. W każdym razie na stadionie też coś się dzieje, bo widzę, że tam o jakieś e, światła. Ostatnio często jakieś kung mei, czyli takie khmerskie muay thai, mm, zawody się odbywają. Jest tam też często mój trener, były, niedoszły e, sędzią. Też Sylwia właśnie, halo, Sylwia, Sylwia, która właśnie u niego teraz trenuje. Też um, u Ryszarda mogliście Sylwię zobaczyć. E, No, w każdym razie ostatnio też dostał ode mnie trener olej. Bardzo był szczęśliwy, ale widziałem, że w jeden dzień to mu pół, pół butelki zeszło. Chyba nie wie, ile to kosztuje, a to są drogie rzeczy.
A tak prezentuje się wersja europejska naszego oleju kokosowego.
W każdym razie tutaj, jak widzicie, hotel jest Old Cinema yy, i restauracja dodatkowo, a jeszcze swimming pool. Jak sobie przybliżycie, to zobaczycie. Także tu kiedyś podejrzewam, że jeszcze za, może nawet jak kolonia francuska była, było tutaj właśnie kino, a teraz jest hotel, restauracja i basen. Ale muszę powiedzieć wam, że nigdy nie byłem w środku i nie wiem, czy kiedyś yy, będę. A ja zmierzam do naszego e, tutaj punktu, skąd będziemy wyjeżdżać. A jest to Kimseng Express, taka firma.
Dzień dobry, CamboLife, Phnom Penh tym razem. W każdym razie jesteśmy w New York. Jesteśmy w New York Hotel, czyli Nowy York Hotel w Phnom Penh. Pokażę Wam na szybko pokój. Jakieś tam były promocje, discounty, yy, także wyniosło mnie yy, to dwadzieścia dolarów, yy, jeśli chodzi o ten pokój. No i muszę przyznać, że warunki są dosyć fajne. Zaraz Wam pokażę na szybko i uciekam, bo jest szósta piętnaście, o szóstej trzydzieści wyjeżdżamy w kierunku najwyższego szczytu w Kambodży. O, tak się prezentuje mła. A tak w ogóle to wanna była. Dawno w wannie nie siedziałem i wczoraj też późno przyjechaliśmy, bo jeszcze byliśmy tutaj w Phnom Penh u znajomego. O, moja szateczka. Także no fajnie by było w takiej wannie popływać, ale nie było czasu. Pokój, pokój się prezentuje w ten sposób. Tutaj o, łóżko. W miarę, w miarę naprawdę jak za, za tą cenę klimatyzacja chodzi. Telewizor, tutaj stoliczek, krzesełka, balkonu nie ma, ale widok też nie wiecie, nie, nie, nie jesteśmy tutaj przy jakimś budynku, jak to często też bywa, że widać tylko ścianę gołą i klimatyzatory. Mm, pogoda pochmurno. Wczoraj coś widziałem, ale to chyba lokalnie, jak w Kampocie, że bardzo możliwe opady. Zobaczymy. Chociaż w tych górach, patrząc u nas po Bokorze, patrząc u nas po Bokorze, to często w tych górach pada i tutaj też się można spodziewać, że ten deszcz może się pojawić, tym bardziej, że to jest najwyższy szczyt w Kambodży. No to chyba tyle. Ja schodzę na dół i lecimy na przygodę kambodżańską. A powiem szczerze, że długo czekałem na taki wypad i ten szczyt miałem już no, dłuższy czas w planach.
O, teraz patrzę na ulicę. No to nie wiem, ale wygląda jakby... Tak, pada deszcz. To niespodzianka.
Czekam na windę. O, winda przyjechała. O kurczę. Winda przyjechała. Winda taka z widokiem na wojnę. <clears throat> O Phnom Penh to się nie będę rozwodził, ale ogólnie e, cały czas, wiecie, widzę różnicę. Cały czas to się wszystko rozwija. Idziemy do, idziemy do kasy. Jest i Sylwia, jest i przewodnik. Dzień dobry. Good morning. Susdej. Suksabajcie tej. Także my już w samochodzie jedziemy w kierunku najwyższego szczytu w Kambodży. <clears throat> No, a jeszcze tutaj troszkę próbujemy się przespać, ale raczej to jest niewykonalne. Raz, że zimno minus dziesięć w samochodzie, jak to w każdym khmerskim samochodzie, a dodatkowo trochę, trochę czepie. Dużo, dużo wam tutaj nie pokażę, ale tu w ogóle wam pokażę Sylwię, niewyspaną Sylwię.
Dzięki. Nie.
Dzień dobry. Wy-, wytniemy. O kurczę, akurat chciałem wam pokazać góry i akurat się krzoki zaczęły. W każdym razie uwierzcie mi, że no, y, przed chwilą były widać pierwsze zarysy tutaj i no robi to wrażenie. Ja myślałem, że to będzie taka luźna, luźna przebieżka, a to jednak... O, zobaczcie. Nie wiem, czy będzie widać. No dobra, może pozostawimy na razie nagrywanie. Co zauważyłem, zauważyliśmy, że praktycznie w ogóle tutaj ta ziemia w ogóle się nie kurzy. U nas w Kampocie, się pytałem tego przewodnika, u nas w ogóle ta ziemia czerwona jest zupełnie dużo więcej kurzu. Tutaj tego nie ma. A jedziemy dosyć szybko, także to już taka ciekawostka. No tam też już wzgórze widać, ale w telefonie to słabo. Także jesteśmy, jak widzicie, tutaj u podnóży tych gór i wygląda to całkiem przyzwoicie. Zaraz wam pokażę naszego e, przewodnika. O, jest i piesio jakiś. Co jest, mordo? No i się od razu nie przytula. Czyli, że jestem dobry człowiek. W każdym razie są bębenki, czyli tutaj jakieś muszą być y, historie ciekawe. I, i tam jest nasz przewodnik z panią kucharką, albo kelnerką, nie wiem, albo właścicielką może nawet. No, także jemy śniadanko i niedługo już będziemy ruszać. Tu jakieś kamienie ciekawe, okrągłe. W każdym razie Przygoda jest yy, dzisiaj number, number one. Yy, co jeszcze miałem powiedzieć? Rozmawialiśmy o zwierzętach. Okazuje się, że są tutaj niedźwiedzie. Yy, węży oczywiście cała masa, ale też yy, ponoć yy, ja kiedyś o tym czytałem, że mieli wypuszczać, ale są podobno yy, tygrysy, które się gdzieś tam w jakiejś strefie są. No i się nie pokazują. No, <laughs> historia moja była taka, że yy, Khmerzy się śmiali i powiedzieli, że nie powinienem tak żartować, bo yy, ogólnie ta kultura ich jest bardzo ciekawa, to cały czas yy, się przekonuję. W każdym razie powiedziałem, że yy, Sylwia, no Sylwia jest blondynką i yy, że yy, tygrysy lubią blondynki i czekali całe wieki, aż przyjdzie blondynka z Polski. Yy, ale mówię, żeby tak nie mówić, bo to przynosi pecha. Tak samo jak się właśnie dowiedziałem o, o pytonie jakiś czas temu w domu, koło domu w Kampot yy, trzy takiego i pół metra, może tutaj wrzucę. No takiego jeszcze węża dużego w Kambodży nie widziałem. Tak, yy, o, na ulicy. Pyton przechodził przez drogę, drogę i jest taka legenda, że jakbyś takiego pytona zabiło, no to dzieci będą chorować. Także oni tego nie mogą robić, ale to też się teraz od przewodnika do, przed chwilą dowiedziałem. Wcześniej słyszałem, że tylko z dziećmi jakiś problem, a teraz wiem więcej. Kurczę, tutaj wam pokażę. Ja nie wiem, bo może tam jedziemy w ogóle. Nie, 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 nie te góry. O, zobaczcie tutaj. Eee, no, robi to wrażenie. Chociaż to jeszcze... A może tam, zobaczcie, jest, jest moc. Kniom Pucin! Ba, jesteśmy teraz w miejscu, gdzie startujemy i, i właśnie dzieciaki wracają z, stamtąd, a my gdzieś tam się będziemy udawać. Dzień dobry pani Sylwio po raz kolejny. Teraz w okularach mnie widać.
Nie, nie, nie widać, że się nie wyspałam.
No, w każdym razie, o, a tutaj jeszcze jakieś dzieciaki wracają. Tu jest nasz punkt startowy i zaraz ruszamy. Miałem dopowiedzieć, to jak widzicie, profesjonalny ekwipunek. E, tutaj rozmawialiśmy z przewodnikiem i no, jak wcześniej wspominałem, nie ma żartów. E, tygrysy, e, <laughs> ty, Sylwia się patrzy, tygrysy, lwy, smoki, niedźwiedzie i oczywiście węże. O, jedzenie pudełkowe, Sylwia, widzę, że jest też. Plastikowe, pudełkowe. W każdym razie, no nie no, nie ma żartów, jest to tysiąc osiemset metrów. I tutaj w zeszłym miesiącu mówił, że Singapurczyk no, się pośliznął, spadł i, i zginął po prostu. E, Tutaj w ogóle coś czuję, że ktoś tutaj gdzieś kupę zrobił, bo <laughs> strasznie śmierdzi. Myślę, że to nie jest akurat temat do poruszania. W razie mamy, mamy ładowarki.
Ładowarki, powerbanki bardziej. No tutaj też część dostaniemy rzeczy do, do niesienia. Aczkolwiek jest jeden człowiek od bagaży. To się szerp chyba nazywa. Szerp się nazywa?
Masz prezent dla ciebie. Ja już dla siebie wzięłam.
Wow! Proszę bardzo. A miałem, a, a miałem i nawet znalazłem na stacji pampersy dla dorosłych, nie? Myślę, żeby tak było lepiej iść, bo jakbym spadł na dupę, to było miękko. No dobra. W każdym razie tutaj nas zostawiają, znaczy pan kierowca nas zostawia i leci dalej. Ja też pakuję swoje manatki. Zasięgu nie ma, także nie będziemy YouTube'a oglądać. No ale tak miało być. Co będzie dalej, to to się przekonacie w dalszej części tej serii, bo to będą seria yy, odcinków, podejrzewam. Chyba że się prąd skończy albo telefon zginie. Muszę wam powiedzieć, że moje pierwsze wrażenie jest takie, że ja dopiero Sylwia poszła przodem, tam y, ludzie się pakują, a, a ja już czuję, że chcę tutaj wrócić i wracać. Jest po prostu niesamowicie. I woda, i ryby. Też taki troszkę odmiana od Kampotu, od tej dżungli, od tego wszystkiego, takie jest bardziej w naszą stronę. Zapach taki, myślałem, że gdzieś, wiecie co, takie ktoś, jakieś odchody były, ale ten zapach się nie zmienia, czyli to jest jakiś taki tutaj naturalny, może jakieś krzaki, krzewy. <laughs> A może tyle jest nasrane, po prostu powiem to wprost. No ale zobaczymy, idziemy do góry, tysiąc osiemset metrów yy, ten szczyt ma. Będzie, będzie fajnie, będzie grubo. Tu w ogóle te dzieciaki to widzę jakieś schadzki robią chyba. O, jest i ona. Jak było na szczycie? Mówiła, że działa bez internetu. Ty widziałaś jak ana... Widziałaś jak ananas sobie rośnie? Widziałaś ananas jak rośnie? Chodź zobaczysz. Zobaczcie. Mały ananasik. Pierwsza taka ciekawostka, nie wiem jak to wygląda, trochę jak bawełna, ale na drzewach są takie kulki. O, białe. A ogólnie muszę wam powiedzieć, że to chyba te rośliny jakoś tak dziwnie pachną. O, tutaj też to jest. Aha.
Ale porobię z tego poduszki.
O!
Widzisz?
They, they, they make cushion, nie? Cushion, pillow, cushion. <laughs> Ja nagrywam! O, jesteśmy, nie wiem czy takie ciekawe, ale na powrocie jakbyśmy byli, to bym chętnie tam wszedł na takie skałki. Chociaż tych skałek pewnie jeszcze będzie dużo więcej. My idziemy. Z tyłu idzie nas tam szerp, szerpa, nie wiem jak to się mówi. Ja w Nepalu nie byłem, Sylwia była. W każdym razie Jesteśmy dopiero na początku naszej drogi. Węży jeszcze nie było, ale i tak jest zajebiście. Tutaj też ciekawie. Zastanawiam się, ile to musi mieć, kiedy to się wypiętrzyło, ile to musi mieć tysięcy lat, może milionów, nie wiem, ale też ciekawy jestem, ile węży tam mieszka pod tymi skałami, a na pewno coś tam jest. Widzicie, na Osamę Bin Ladena nie mam niestety żadnych um, yy, znaczy czapki miałem przyszykowane, ale nie zabrałem, ale wcale nie narzekam. W każdym razie, w każdym razie yy, muszę wam powiedzieć, że pogoda naprawdę dobra, yy, słońce za chmurami yy, i jest wiadomo, no gorąco, jak to w Kambodży. Znaczy gorąco akurat to nie jest, ale dusznawo. Wilgotność też nie jest jakaś duża, na pewno mniejsza niż jak byłem w Ratanakiri kiedyś. No ale mówię, dopiero zaczynamy tą wędrówkę. A tutaj był taki wąwóz teraz za nami. Nadal jest. No, a ja właśnie z tymi czapkami troszkę ten. Sylwia mi chciała dać, ale w sumie wolę ręcznik, dlatego że mimo wszystko się będę pocił, a jednak ten ręcznik będzie troszkę pochłaniał tej wody. Nie mam też stabilizacji do mojego iPhone'a, także może trząść. Kniom tał Phnom Oral Atkadał Bonte Tchmun Tchmun Bonte Kniom Ciąg Myl Kampuchea Phnom Aoral. No i co? No i doszli my. To znaczy baza numer jeden. Dotarłem jako pierwszy. Nawet wcześniej przewodnik, ale to nieważne. Jako pierwszy, bo ja zawsze muszę być pierwszy. Zaraz wam pokażę więcej. Potem kolejna baza, nocleg i jutro szczyt, ale to zobaczycie później. A tak wygląda to, co jest na dole, chociaż jest bardzo mglisto. Pogoda idealna, bo powiem wam szczerze, jakby tutaj było słońce mocne, ja i tak jestem cały mokry, no ale by byłoby nieciekawie. Tutaj są jakieś domki. Ogólnie widzę, Na translator trzeba wrzucić, wrzucić, przetłumaczyć. W każdym razie tutaj, jak sądzę, będzie odpoczynek. Pokażę wam tutaj widok z tej platformy. Jakieś są domki. No, myślę, że na schadzki różnego rodzaju to się jak najbardziej nadaje. Tak wygląda tutaj. Jesteśmy. Komarów troszkę też ogólnie jest, widzę, jest. Co może być problematyczne. O, ale jest i wszystko, palenisko. Tu widziałem ryż w miarę świeży, ryż <laughs> fermentujący. Ale ktoś tutaj niedawno był, albo jest, bo tutaj jest też, proszę bardzo, tu z tego drzewa twardego ławeczki. Taki kloc to waży pewnie z, ze sto kilo, a może i lepiej. Tak, ale no tutaj przyjeżdżają ponoć dwa, trzy razy w tygodniu jakieś grupy. No teraz ta grupa to jesteśmy my, dwójka, yy, yy, ten tragarz, no i przewodnik. Młode banany chyba. A tu jeszcze mamy, zobaczcie. Niestety to jest tak wysoka, niedostępna góra, że na razie na świątynię lepszą niż to ich nie stać. Ale, ale o, a tam jest też jeszcze Budda jeden. No ktoś to musiał tutaj wnieść. Yy, też tutaj jakieś widziałem te wiadomości, były newsy właśnie, że helikopter spadł z parą Khmerów, chyba jakichś zamożnych. No i właśnie to było gdzieś tutaj w tych górach, tutaj gdzieś lecieli. No i się do dżungli z helikopterem zwalili. No i już ich nie ma między nami. Tak wygląda baza numer jeden. Odpoczywamy, zdobywamy bazę numer dwa i lecimy jutro na szczyt. Jutro podobno dzień najgorszy. A tutaj mango, a w backgroundzie elegancko banany. Tutaj wam chciałem pokazać, yy, bo jest yy, piękny kogut, a wiecie, że kurnik otworzyłem jakiś czas temu. O, tam jest, zobaczcie. Piękny. Takiego bym chciał kogucika. No pokaż się, pokaż jakie masz pióra z tyłu. No pokaż, idź do przodu. Nie przy... Nie bój się, zobaczcie, piękny. Się nastroszył. Idę, do, idę po ciebie. Jedziesz do Nakupendy? Do Nakupendy jedziesz, się pytam. Normalnie po polsku mówię do ciebie. Jedziesz czy nie? Chodź tutaj. O, tu masz rękę. Czekaj, muszę zmniejszyć. Come on. Come here. <laughs> Tak, trochę po niemiecku, ale ogon ma piękny, taki kameleon zmieniający kolor. Może to jest ten monk, który odnalazł siebie. <laughs> Zaraz wrócę do tej historii. Ale zaraz wam opowiem, ale, ale piękny, no piękny, ale, ale drapie. Także, yy, o, tu jak widzieliście był yy, podróżnik, poszedł dalej, może nawet dzisiaj na górę samą wejdzie. osiemnaście lat, osiem, osiemnaście lat w Kambodży. W każdym razie, yy, no, tutaj koleżka z Rosji. Jeszcze yy, co chciałem wam dopowiedzieć, to yy, tu jak widzieliście, to wcześniej pokazywałem wam świątynię, zresztą tutaj yy, te takie, można powiedzieć, szaty, szaty wuja sama, szaty takie jak, jak mnisi noszą. No i tutaj mi powiedział historię, <clears throat> był tutaj jakiś czas temu, o, nawet apteczka jest, a tu autostrada, mrówcza autostrada. W każdym razie apteczka nawet jest, ciekawe czy coś w apteczce, ale fajnie, że coś takiego jest. Był tutaj mnich, tam jeden posąg widzę się obalił, niestety, i nawet głowa się oderwała. Ten mnich tutaj był i jak tutaj mi powiedział właśnie przewodnik, przyszedł tutaj medytować jakiś czas, żeby odnaleźć siebie. Po tym okresie postanowił, jak już odnalazł siebie, opuścić to miejsce. Tutaj myślę, że jest jego domek. No tu chyba nawet jakieś światło. Myślę, że na panel, panel solarny. A to nawet jest kłódeczka. Może jeszcze wróci. No i tak sobie tutaj pomieszkiwał. Ja wam muszę powiedzieć, że raz na jakiś czas to, raz na jakiś czas to bardzo chętnie bym sobie tak na łonie natury y, pomieszkał, <laughs> chociaż w Nakupendzie to można powiedzieć, że y, robię to codziennie, aczkolwiek no y, tam jest troszkę cywilizacji. Tu jedynie co mi takiego, wiecie, może wyżej, tutaj tam wyżej podobno jest wodospad, ale żeby tu jeszcze obok gdzieś rzeka płynęła, yy, o, myślę, żeby to wszystko dopełniało. My zaraz ruszamy dalej. Sylwia jeszcze odpoczywa. Bo trochę sobie chyba tempo za duże narzuciła, ale tu ciekawy jestem, skąd ta woda. No właśnie widzicie, jest wąż tutaj i skądś ta woda płynie. Pewnie zobaczymy za jakiś czas. Ale widziałem, że ten wąż chyba, chociaż nie wiem, ale tam na dole też widziałem go. Może z jakiegoś tam jest jakiś strumyk z góry i tą wodę gdzieś zasila wioskę, nie wiem. W każdym razie tu jeszcze wam pokażę. O, taki tutaj pan sobie siedzi.
i medytuje. Jaki ma parasol elegancki. A tutaj jeszcze wam pokażę. Jakieś dziwne odgłosy. A tu jakieś, nie wiem, chyba świąteczne klimaty. Ale to też jest bardzo ciekawe. Zobaczcie, że są lusterka. Czyli można zobaczyć, zaglądając do środka tego samego siebie.
Na dzisiaj to już było wszystko. Jeśli podobają się Wam materiały CamboLife, to zostawcie suba, dajcie łapkę do góry oraz mile widziany będzie komentarz. Do zobaczenia!